Wkrótce Dzień Matki. Atticus prezentuje propozycję prezentów z tej okazji pod hasłem Kwiatki na Dzień Matki. Dziś przedstawiamy rycinę ukazującą projekt dekoracyjnych naczyń przedstawiających maki. Deux plats decoratifs pavots autorstwa Julesa Haberta-Dysa. Urodził się we Francji w 1850 roku, a zmarł w 1924. Był malarzem, rysownikiem i rytownikiem, a także wykładowcą École Nationale Supérieure des Arts Décoratifs. Był m.in. autorem pięknych przedmiotów dekoracyjnych, w tym niezwykłej urody wazonów. Przedstawiona rycina pochodzi z około 1900 roku i jest ładnym przykładem zdobnictwa secesyjnego oraz przepięknym przedmiotem dekoracyjnym. Wniemanie! Z okazji Dnia Matki Atticus oferuje 20% obniżkę na ryciny kwiatowe.